Cześć, jestem Hubert, a w dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak poprawnie zacząć jazdę na deskorolkę, na deskorolce i się nie zabić.
Don't make me lose my mind, 'cause I'm lethal like Wesley, test me.
Przechodząc do podstaw, w deskorolce mamy nose, czyli przód deskorolki, i tail, czyli tył deskorolki. Przednie montażówki i tylne montażówki. Są to te cztery śrubki, zazwyczaj na śrubokręt typu krzyżak. Przechodzimy teraz do ułożenia nóg na deskorolce. Mamy goofy foota i regular. Goofy foot jest wtedy, kiedy waszą nogą na przednich trakach jest noga prawa. Regular jest wtedy, kiedy na przodzie deski macie nogę lewą. Ja jeżdżę na goofy foot, więc wszystko będę pokazywał na goofy foocie. Na regularu po prostu robimy każdą rzecz tak samo, tylko że odwrotnie nogi trzymamy. Poprawne ułożenie nóg na deskorolce wygląda następująco. Sugerujemy się naszymi montażówkami. Naszą dominującą nogę, czyli u mnie prawą, kładziemy na przednich montażówkach, tak aby palce nie wystawały poza krawędź deski. Dokładamy tylną nogę też na tylnych montażówkach, tak żeby palce nie wystawały poza krawędź deski. W takim ułożeniu, to jest ułożenie do jazdy, możemy teraz popróbować, jak mamy ustawione traki, czy one są miękko ustawione, czy twardo, czy jesteśmy w stanie deskę ugiąć. Ułożenie nóg do jazdy na deskorolce. Naszą nogę dominującą kładziemy tak, żeby zakryć przednie montażówki. Tylną nogą będziemy się odpychać w następujący sposób. No i to jest podstawa odpychania się i ruszania na deskorolce. Teraz pokażę Wam, jak dokładać tylną nogę. Po tym, jak już nabierzemy prędkości, będziemy w stanie na deskorolce jechać. Przednią nogę układamy na przednich montażówkach, wzdłuż deskorolki na razie. Tylną nogą zaczynamy się odpychać. Po nabraniu odpowiedniej prędkości tylną nogę dostawiamy do tyłu i przednią przekręcamy wzdłuż deski, tak żeby palce nie wystawały poza jej krawędź. To była technika odpychania się na deskorolce. Jest ona kluczowa do tego, aby rozpocząć na niej jazdę. Teraz zademonstruję Wam, jak poprawnie na deskorolce się skręca. Do skrętu na deskorolce możemy wykorzystywać traki, czyli skręcamy poprzez balans ciała i uginając się W stronę front, y, przedniej krawędzi deski będziemy skręcać w moim przypadku w lewą stronę. Odchylając się do tyłu, w stronę tylnej krawędzi deski, będziemy skręcać w prawą stronę. Balans ciała wykorzystujemy do robienia długich i delikatnych łuków. Do ostrych skrętów będziemy wykorzystywać tail, tail deski i naszą tylną nogę. Zaczynamy jazdę na deskorolce. Ustawiamy stopy, tylną nogę kładziemy na tailu i podnosząc przód deski zaczynamy sobie skręcać w jedną stronę bądź w drugą stronę. Zaczynamy skręcać poprzez unoszenie przodu deski i przednią nogą kierujemy, w którą stronę będziemy jechać. Ruch ten jest po prostu do wyćwiczenia, trzeba wyczuć deskorolkę, trzeba się z nią zaznajomić. Potrwa to troszeczkę więcej czasu niż samo odpychanie się, ale dzięki temu będziemy mogli wykonywać agresywniejszy skręt. Jeżeli umiemy na deskorolce już poprawnie stać, łapiemy balans, umiemy się odpychać i jechać, umiemy też skręcać, należałoby nauczyć się poprawnego hamowania. Pierwszym sposobem hamowania na deskorolce będzie szuranie podeszwą buta o ziemię. Technikę tą wykorzystujemy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy poruszamy się z niewielką prędkością. Jest ona wykorzystywana na początku nauki każdego triku lub na początku nauki odpychania się na deskorolce. Zaczynamy jazdę, dostawiamy tylną nogę, zestawiamy tylną nogę i szuramy o ziemię, hamując. Teraz przedstawię Wam drugą technikę, już bardziej profesjonalną, wykorzystywaną przy większych prędkościach, jeżeli chodzi o hamowanie. Jest to hamowanie tailem deski, czyli podczas jazdy kładziemy naszą tylną nogę na tailu, dociskamy mocno tail do ziemi, unosząc przednią nogę i hamujemy po prostu trąc blatem o ziemię. Jedziemy, przekładamy nogę w ten sposób. Podstawy jazdy na deskorolce już znacie. Nie zapominajcie oczywiście o zakładaniu kasku i ochraniaczy. Jak poprawnie założyć kask i ochraniacze, odsyłam Was tutaj do filmu.